Wyłóż folię spożywczą na okna. Ten trik sprawi, że zyska ona nową funkcję w Twoim domu. Choć najczęściej używa się jej do przechowywania żywności, można ją zastosować także w inny sposób. Weź folię spożywczą na rolce i rozłóż ją na całej powierzchni szyby od wewnętrznej strony okna. Upewnij się, że folia jest równomiernie napięta, aby uniknąć marszczenia i nadać całości estetyczny wygląd. Zabezpiecz końce folii taśmą klejącą. Zacznij od górnej krawędzi okna, dokładnie przyklejając taśmę do ramy, a następnie przymocuj dół i boki. Folia musi być dobrze napięta, ale nie przesadzaj, aby jej nie uszkodzić. Tak przygotowana folia ma kilka zastosowań. Tworzy dodatkową warstwę izolacyjną na szybie, co ogranicza utratę ciepła z mieszkania. Okna są jednym z głównych miejsc, przez które zimą ucieka ciepło. Folia zmniejsza przepływ zimnego powietrza. Dzięki temu unikniesz nieestetycznych zacieków i wilgoci sprzyjającej rozwojowi pleśni. Po zamontowaniu takiej folii różnicę można odczuć niemal natychmiast. To świetny sposób na praktyczne wykorzystanie tego, co już masz w domu, w zupełnie nowy sposób.